Siema, Mmarcel, dzisiaj gramy w GTA 5 Online. Dzisiaj pokażę wam moje triki, sposoby, różne takie lifehacki do napadu na Cayo Perico.
Good to see you, Capitan.
Jak wiadomo, w tym tygodniu Rockstar wprowadził nam 50% na łup, na napadzie właśnie na Cayo Perico, na El Rubio.
Goodbye. Capitan on deck. Bye.
Także pokażę wam właśnie triki, jak zrobić te przygotowania szybko, sprawnie. I jeżeli odcinek wam się spodobał, to zapraszam do zostawienia suba, lajka, dzwoneczka. Też zapraszam was na moje inne materiały na moim kanale. I my już zaczynamy. Siemaneczko! No, także ja odpalam pierwszą misję. Tak jak widzicie, odpalam zbierz informacje. I teraz tak, jak widzicie, musimy dolecieć, albo bardziej udać się aż tutaj.
And silent.
Także żeby nie lecieć tym sporowem, jak go w ogóle ktoś ma, bo nie każdy go musi mieć.
Hello there.
Wchodzimy do kosatki, no już w sumie jestem. Podchodzimy, siadamy tutaj w tym miejscu, klikamy spację i możemy sobie wybrać, gdzie chcemy się udać.
You wish to set course, Capitan?
Udajemy się w najbliższe miejsce, dokładnie tutaj. Tutaj mamy taką animację płynięcia. To trochę działa na przykładzie jachtu. Jacht też ma taki transport, taki szybki po mapie. Ale kosatka jest bardziej użyteczna. I co? Mamy tutaj taką animację. No, wypływamy sobie. I teraz znajdujemy się właśnie paręset metrów, tak to mogę nazwać. Paręset metrów, proszę bardzo. O Jezu, nie to. Od naszego punktu. Przenosimy się do następnej ciekawostki. Jak już lecę na to Cayo Perico, chciałem wam jeszcze zaprosić na serwer Discord. Ekipa Jodgar, Jacobo Garage, polecam, zapraszam serdecznie, link będzie w opisie. No, także jak znajdujemy się już na wyspie, na Cayo Perico, to biegniemy przed siebie, zabieramy sobie ten motorek.
Once you leave the airstrip, do not let the guards get a good look at you. The disguise is not perfect. If they see you clearly while you're in the wrong place, they will put two and two together and make bullet, yes?
O. I pokażę wam teraz trasę, która jest najlepsza, żeby dojechać właśnie do tej wieży. Nie będę wam oprowadzał poza jakby wyspą, gdzie są można kokametę, bo to jest po prostu bez sensu. Według mnie oczywiście napad na Cayo Perico robi się w pojedynkę albo w dwójkę. W trzy osoby już nie ma sensu, ponieważ po prostu jest więcej łupu do podziału. Nie ma sensu chodzić po wyspie, także udajemy się już od razu do rezydencji El Rubio. Tutaj jest jeden z najważniejszych momentów, bo jakbyście tego motora, jakbyście tego motorku nie wzięli, byście tego nie mogli zrobić. Po prostu jedziecie tutaj, podnosicie go na wheelie. Proszę bardzo, jesteśmy tutaj już. Nie musi, wiem, że parę osób, ja na początku mówiłem, że tamtędy omijałem. Przez środek co nie przechodziłem, ale to nie ma sensu.
Jedziemy sobie tutaj. Teraz można tutaj już, proszę bardzo. Teraz akurat źle pojechałem, bo akurat, ale tam był samochód. Ale na oko coś takiego robimy. O, jest, zaczynam. Ten, rozwaliłem się. Proszę bardzo. Wjeżdżamy sobie za tym typem. I już jesteśmy na górce. Proszę bardzo. Hopsa.
The signal box could have moved since you were last here, Capitan.
Także to byłby już pierwszy sposób do zwiadu.
Upstairs, downstairs. You will need to look around.
I udajmy się już do przygotowań. Jeszcze tak na szybko. Jeżeli zrobiliśmy już rozeznanie, co mamy w środku, po prostu wystarczy skoczyć z spadochronem i po prostu dać się na przykład, o, temu gostkowi się złapać. Dzięki temu,
You're not allowed here.
o, proszę bardzo, dzięki temu jesteśmy schwytani i nie musimy na przykład znowu lecieć na lotnisko, żeby udać się do Los Santos, co ja skończyliśmy. Tylko jak widzicie, po prostu nas sami dostarczają na to lotnisko. <laughs> Dobra. Jeszcze tak, wiem, że ludzie stosują do transportu longfina albo kosatkę najczęściej. Ja bardziej preferuję kosatkę, także pokażę wam, jak zrobić szybciej przygotowanie z kosatką. No, także jesteśmy. Transport, proszę bardzo, kosatka. Jak wiadomo, kosatka od Merryweather respi się, o, akurat tutaj jest. Także robimy to samo. Podchodzimy, E, spacja i tepamy się tam. Jeżeli macie przygotowanie z kosatką w tym miejscu, jest Paweł, skończ.
Mr. Rubio's island has extensive sonar network. If we want the submarine to get close, we will need a deflector of some kind.
W tym miejscu polecam wam wziąć ponton.
This kind of thing is military tech, but luckily, this is America, so of course there is private company with contract.
Jeżeli zdarzy się wam, że macie tutaj, w tych obrębach, możecie wziąć Sparrowa, bo tu łatwo można wylądować.
Merryweather, you have heard of them.
Ale jeżeli macie w tym miejscu, to tylko ponton, bo tu po prostu nie macie wylądować tym Sparrowem, a szkoda go rozwalić.
They have new submarine, latest model, well equipped. I know location of test, so we can start there. They must have what we need.
Ja robię taką taktykę, że biorę właśnie ponton, podpływam pontonem, na ten ponton jest taki, że można na nim stać, po prostu podpływam na taką dobrą odległość, żeby do mnie nie nawalali.
I cannot see anything on sonar.
Wysiadam z pontonu i po prostu ich nawalam tą snajperką, czy tam czymkolwiek.
You make it inside?
Gdy znajdujemy się w łodzi podwodnej, to sonar ma kilka spawnów.
I cannot tell from sonar. This thing is impressive.
Jeden spawn jest na górze na mostku, a dwa następne spawny są na dole.
It will be small enough to carry. A box of wires and switches and so on.
Jeden spawn na dole jest przy schodach, pokażę wam potem, a trzeci spawn w sumie już jest przy ładowni. Jak wiecie, jak robiliście chociaż raz w życiu Bogdana, po stronie Stromberga, jak jesteście w łodzi Bogdana, musicie przeszukać takiego chłopa, który jest w celi i dokładnie na końcu tego korytarza znajduje się właśnie ten sonar. Idziemy sobie, gdzie ja mam sonar.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Idziemy sobie tutaj na dół. Aha. Okej. Także jesteśmy w tym samym miejscu. Tak się niestety zdarza. To przygotowanie jest najbardziej irytujące według mnie. Co? Zabijamy następnego. Sprawdzamy, czy ja tutaj mam sonarek. Niestety nie mam, ale on znajduje się tutaj. Także na szczęście, może na szczęście, w szczęściu pokażę wam, gdzie może być ostatni spawn. Żebyście widzieli już wszystko. No, tak jak widzicie, ostatni o! Gdzieś tu jest oponent. Ostatni spawn mamy tutaj. I pokazałem wam moje wszystkie spawny, gdzie może się zrespić.
I see you on sonar now. You must have found it. Very good. Time to make your exit, I think.
I co? Idziemy do następnego przygotowania. Do następnych dwóch przygotowań, czyli plazmy, tej piły takiej plazmowej oraz odcisków palców nie mam żadnych tipów, ponieważ nie potrzeba. Mam tylko jednego tipa, który zaoszczędzi wam kilka minut możliwe. Polecam wam przenieść się w to miejsce. Nazywa się Wyspa Elizejska, albo jak chcecie Południowa Wyżyna Palomino. Ja sobie go przeniosę tutaj. A przenosimy się w te miejsca, ponieważ to są najbliżej, jakby to są miejsca, gdzie może się gdzie się spawnią właśnie te kryjówki od plazmy oraz odcisków palców. Kiedy mamy przygotowanie z odciskami palców tymi, polecam wam
The archives are relocated every few weeks. If we want to find out where they are, we need to get into the computer system in this warehouse. It will be highly secure.
nie zniszczyć kamery, tylko je wyłączyć.
Perhaps you can avoid cameras or destroy them, or make it easy and kill the power.
Akurat w tym miejscu, jest to to miejsce, jest kilka spawnów tej kryjówki, jest taka skrzynka, trzeba po prostu taką skrzynkę znaleźć.
There has to be a circuit box not too far from here. This place will be guarded. If you do not let the camera see you, you will have the element of surprise.
Podchodzimy, klikamy E, proszę bardzo, kamery wyłączone. Teraz sobie wchodzimy po prostu do środeczka i po prostu oni nas nie wiedzą, nie prują do nas się w ogóle. Jakby podchodzimy z boku, pyk, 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 trzeciego, ten położy wychyla główkę, pyk, czwarty leży.
Have you ever searched the internet for Mr. Rubio? If you do, you will find that websites being critical of him have their servers mysteriously targeted for attack.
I hakujemy ten laptop. Gdy znajdujemy się w archiwum, wystarczy podejść, rozwalić te dwie kamerki, pyk, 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 nie musi to robić z tłumikiem i wchodzimy do środka.
Kiedy mamy przygotowanie z palnikiem acetylowym, na każdej właśnie takiej misji jest obok taki kask żółty. Podchodzimy, klikamy E i oni mają na nas wyrąbane. Szukamy sobie po prostu tego palnika. Ajajaj, niestety wylosowało mi misję z budynkiem. Ale jeżeli macie misję z Merryweather, z tym helikopterem, to powiem wam tak.
America is not only the land of the free and the gun owner. It is land of paperwork, receipt, registration, serial number, and for this operation, all unacceptable.
Helikopter respi się gdzieś w tym miejscu i on leci gdzieś w okolice tutaj. Także nie ma sensu się za nim włóczyć 2 na godzinę, bo on nie potrafi latać.
We must be clean. And the closest thing to clean in Los Santos? Stealing from your rivals.
Tylko on ma kilka spawnów.
I have found a gang who are bringing unregistered shipment.
Jeżeli
They are from Los Santos, so of course they are operating out of upmarket skyscraper office.
widzicie, że helikopter leci tym kanałem przed siebie, to wiedzcie, że spawn tej Avengera jest tutaj.
I have sent you location.
W tym miejscu jest spawn Avengera. Tu o. Jeżeli helikopter leci w prawo, to ma spawn tutaj, może być spawn tutaj na tym parkingu, w elektrowni oraz w Grapeseed tutaj. I pamiętajcie, jeżeli zabijecie wszystkich tam i nie doleci helikopter, musicie poczekać. Jeżeli widzicie helikopter już na horyzoncie, nie strzelajcie do niego pod żadnym pozorem, bo jak go zniszczycie przed doleceniem, jest koniec misji. Helikopter musi dolecieć, jeżeli pojawi się czerwona kropka nad nim, on na początku jest niebieski. Jeżeli stanie się z niebieskiego będzie kropka czerwona, wtedy dopiero rozwalacie helikopter i dokończacie misję.
You are approaching the building now.
Jeżeli macie misję tą co ja, teraz że z budynkiem, to nie polecam wam się bawić z nimi na dole, tylko po prostu wylądować sobie na dachu.
There may be roof entrance, or you can go through the front door. Expect heavy combat on entry.
Proszę bardzo. Lądujemy se. Każdy budynek ma inne jakby lądowisko, trzeba znaleźć. O właśnie, mi się udało. Wchodzimy do środka z jakąś pompą najlepiej. I tyle. I znajdujemy się na górze, nie musimy się bawić z tymi na dole. Jeżeli już skończycie to przygotowanie, to podchodzicie do windy tutaj i klikacie Q. Bo jak klikniecie E, to zjedziecie na dół, a jak klikniecie tu przy tej windzie Q, to was przeniesie na dach.
The guns we are looking for will be in a special shipment. Try looking for gun locker, wall safe, something like...
Pokażę wam jeszcze, jak wykonać jeszcze jedną misję szybko. Jest to misja pancerz z dywersji.
Ah, Capitan. This is the kind of opportunity we must take.
Wiem, że są ludzie, którzy tego pancerzu nie robią.
Mr. Rubio has big shipment of body armor waiting to be delivered.
Ja natomiast jestem człowiekiem, który wykonuje tą misję.
There is only one sensible thing to do, I think.
Pokażę wam ją, jak ją zrobić w parę minut dokładnie.
If we burn this, things on the island will be much easier.
Na oko w 2 minuty.
But we will only have one shot, so we must not fail.
Szybko, raz ciach i po sprawie. Kiedy dolecieliśmy już, po prostu bierzemy RPG-a. Jak ktoś nie ma, to po prostu namierzankę i rozwalamy wszystko RPG-iem. Nie ma sensu robić tego z parołem, ponieważ trudno jest go ustawić, a często oni to przeżywają, jak zajmą się z parołem.
Proszę bardzo. Paczuszka jedna. Do góry. Mam mało HP, więc się troszeczkę uleczę. Zrobię przekąski. Proszę bardzo, więcej nie muszę. Wchodzimy do środeczka. I robimy dokładnie to samo. Nawalamy sobie RPG. Proszę bardzo. Oj. Tutaj. Tutaj. I ostatni leci tutaj w to miejsce. I to byłoby tyle z tego przygotowania. Oczywiście jeszcze musimy wziąć Sparrowa i rozwalić tą barkę, która płynie, ale to jest łatwe, więc tego nie będę wam pokazywał. No i ja wam bardzo serdecznie dziękuję za dotarcie do końca mojego filmu poradnikowego do napadu na Cayo Perico, czy tam El Rubio, jak kto woli. I co? Subik, łapeczka i te sprawy. Jeszcze jedna sprawa. Za parę dni, albo nawet jutro postaram się wrzucić wam na kanał mój sposób na napad na Cayo Perico. Mój sposób wygląda całkiem spoko. Wydaje mi się, że jest jednym z lepszych, albo nie, albo nawet i najlepszym sposobem na napad. I co? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Siema.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.